Każdy z nas widzi, co dzieje się na świecie. Jeszcze cztery lata temu nikt z nas nie spodziewałby się konfliktów zbrojnych przy naszej granicy i wielu, wielu innych rzeczy, które działy się w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Według wielu teoretyków spiskowych nic nie dzieje się bez przyczyny i wszystko ma swój określony cel. Wszystko to, co obecnie dzieje się na świecie, ma być również powiązane z astrologiczną erą wodnika, która rozpoczęła się w zimowe przesilenie dwa tysiące dwudziestego roku. To właśnie wtedy miała miejsce koniunkcja Saturna z Jowiszem, która zakończyła trwającą ponad dwa tysiące lat erę ryb i rozpoczęła właśnie erę wodnika, która będzie trwała przez kolejne tysiąclecia. Mówi się, że ery astrologiczne mają wpływ na całą ludzkość, na nasz rozwój, zarówno jako całych społeczeństw, ale również na nasz taki rozwój indywidualny. Dlatego w tym odcinku przyjrzymy się bliżej trwającej erze wodnika oraz temu, jak na nas wpływa. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdę do opowiadania o erze wodnika, chciałam Wam przypomnieć o możliwości subskrybowania mojego kanału. Ponad czterdzieści procent osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybują kanału. Tymczasem jest to szalenie ważne w jego rozwoju. Dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo Was do tego zachęcam. Bardzo mi to pomoże, a jednocześnie Was to nic nie kosztuje. Już teraz bardzo Wam dziękuję. A, i też zachęcam Was do pisania w komentarzach, jak Wy odczuwacie wpływ ery wodnika i czy to, co mówię, pokrywa się z Waszymi doświadczeniami. Według astrologów każda era odpowiada innemu znakowi zodiaku i jest powiązana z pewnymi cechami i tematami. Na przykład poprzednia era ryb była czasem utożsamianym z podziałami społecznymi, rozwojem duchowości, patriarchatu, ze szczególnym naciskiem na rozwój zorganizowanych grup religijnych i tradycji, które są z nimi powiązane. Dobrym tego przykładem jest chociażby Kościół katolicki. Tymczasem astrologiczna era wodnika charakteryzuje się zwiększoną świadomością duchową, zwiększonym indywidualizmem w wyborze swojej duchowej drogi oraz ogólną zwiększoną świadomością społeczną. Era wodnika miała zapoczątkować czas zmian, rewolucji i buntu. Mówi się też, że era wodnika jest czasem takiego swoistego duchowego przebudzenia. I rzeczywiście ja przynajmniej zauważyłam naprawdę bardzo mocno zwiększone zainteresowanie rozwojem duchowym, wierzeniami skrajnie innymi niż Kościół katolicki, wzmożone zainteresowanie wierzeniami pogańskimi, starymi religiami. Szczególnie widoczne jest to, słuchajcie, wśród kobiet. Ba, niektórzy erę wodnika nazywają nawet Czasem przebudzenia kobiecej duchowości oraz bardziej naturalnego podejścia do życia. Co jest dla mnie osobiście bardzo fascynujące, bo wystarczy spojrzeć chociażby na trendy, które mają obecnie miejsce w sferze urodowej. Jeszcze parę lat temu prym wiodły kosmetyki kolorowe, a teraz coraz więcej kobiet zwraca uwagę na self-care, balans, samoakceptację i miłość do samej siebie. Potem może dochodzić do tego medytacja, palenie kadzideł, jakieś karty a la karty wyroczni, jakie karty samorozwojowe i tak oto powoli, bardzo, bardzo delikatnie wchodzimy w jakąś formę duchowości, która wypływa z głębokiej potrzeby zaopiekowania się samym sobą czy samą sobą. No, to jest bardzo widoczne. Poza tym coraz więcej ludzi podąża za swoją intuicją, coraz więcej ludzi szuka, tak jak mówiłam, tej swojej duchowej drogi, zadaje pytania, których wcześniej z jakichś powodów bał się zadawać, bali się stawiać te pytania. Sama znam parę przypadków bardzo zagorzałych katolików, którzy w ostatnim roku przeszli tak poważne kryzysy, które zupełnie zmieniły ich światopogląd. No i właśnie, era wodnika ma być czasem zadawania pytań, rozmyślania nad przyszłością i nad sensem wielu rzeczy, które mają miejsce na świecie. Dlatego już jak wspominałam, wielu astrologów utożsamia erę wodnika z buntem, rewolucją i zmianą, która finalnie ma skutkować pokonaniem ograniczeń, które obecnie blokują ludzkość przed rozwojem oraz osiągnięcie wyższego stanu świadomości. Nic więc dziwnego, że wokół ery wodnika narosło wiele teorii spiskowych. Jedna z nich związana jest właśnie z tym rozwojem. Głosi ona, że ludzkość w trakcie trwania tej tej ery rozwinie się na tyle, że będzie w stanie skontaktować się z istotami pozaziemskimi, a w zasadzie to te istoty będą kontaktować się z nami. I powiem Wam, że to jest <laughs> chyba najmniej mroczna teoria, ponieważ zakłada ona, że będziemy mieć dużą świadomość wartości życia, będziemy dążyć do samodoskonalenia, rozwoju i przede wszystkim do pokoju. Niektórzy ludzie uważają, że za tym rozwojem ludzkości mają stać osoby, w których interesie leży ten rozwój. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale niektóre teorie głoszą, że bez technik takich jak przekazy podprogowe czy kontrola umysłu, które mają wpływać na świadomość ludzi, ten rozwój ludzkości teoretycznie nigdy nie zostanie osiągnięty. Era wodnika ma być czasem wielkiego postępu technologicznego. Mamy w czasie jej trwania Osiągnąć ogromne przełomy w dziedzinach takich jak fizyka kwantowa, inżynieria genetyczna czy sztuczna inteligencja. I to ostatnie, słuchajcie, jest bardzo ciekawe, bo czy słyszeliście może, co działo się jeszcze stosunkowo niedawno, parę miesięcy temu w środowisku artystycznym? Ilu artystów wypowiadało się na temat sztucznej inteligencji? Wielu ludzi nie kryło oburzenia, że obrazy stworzone za pomocą sztucznej inteligencji wygrywały konkursy. Sztuczna inteligencja wywołała naprawdę bardzo dużo kontrowersji w środowisku artystycznym. Czy wykorzystywanie jej do tworzenia projektów, obrazów i innych rzeczy, za którymi jeszcze parę lat temu, parę miesięcy temu stał człowiek, jest fair? Czy grafiki, ilustracje, obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję wciąż można nazwać sztuką? A czy słyszeliście o tym, że pewien konkurs dla artystów cyfrowych organizowany w Colorado wygrał obraz stworzony przez sztuczną inteligencję? Co prawda organizatorzy nie wiedzieli, w jaki sposób powstało dzieło, jednak w oficjalnym oświadczeniu podkreślali, że nigdzie w regulaminie nie było zabronione używanie sztucznej inteligencji do tworzenia swojego obrazu. Wiecie, ja pamiętam czasy, kiedy środowisko artystyczne dyskutowało o tym, czy używanie tabletów, programów do rysowania na tablecie jest wciąż sztuką. Jednak to w porównaniu z tym, co dzieje się wokół sztucznej inteligencji teraz, było po prostu <laughs> niczym. No i tak po ludzku wielu ludzi obawia się, czy wciąż będą potrzebni, czy ich praca ma sens, czy nie zostaną wyparci przez sztuczną inteligencję. Także definitywnie już teraz widać duży postęp w dziedzinie sztucznej inteligencji. Jednak istnieją również o wiele bardziej mroczne teorie. Jedną z chyba najbardziej <laughs> znanych mrocznych teorii spiskowych dotyczących astrologicznej ery wodnika jest ta, że wyznacza ona początek nowego porządku świata. Za tym nowym porządkiem świata mają stać bardzo potężne organizacje, które wprowadzają zmiany w taki sposób, aby taki, wiecie, normalny człowiek nie mógł się im przeciwstawić. Według teorii spiskowych te tajemnicze organizacje właśnie teraz na naszych oczach wprowadzają ten nowy porządek świata i wykorzystują ideę tej całej ery wodnika po prostu jako przykrywkę dla swoich prawdziwych intencji. A jakie są ich intencje, zapytacie? Wielu teoretyków spiskowych uważa, że ten nowy porządek świata będzie się charakteryzował jednym światowym rządem, jedną globalną walutą i jedną religią. Istnieje wielu zwolenników i wielu przeciwników takiego rządu światowego. Według zwolenników jednym z głównych argumentów przemawiających za rządem światowym jest to, że zapewniłby on rozwiązanie wielu problemów, które dotykają ludzi na całym świecie, czyli chociażby bieda, degradacja środowiska czy konflikty zbrojne.
Taki rząd światowy miałby dać gwarancję sprawiedliwego traktowania każdego kraju i równego, równego podziału dóbr oraz po prostu pokoju. Przeciwnicy twierdzą, że rząd światowy miałby zbyt dużą władzę i mógłby potencjalnie stać się po prostu dyktaturą. Twierdzą również, że <laughs> trudno byłoby stworzyć rząd, który naprawdę reprezentuje różnorodne kultury i interesy ludzi z różnych stron świata. Bardziej mroczne teorie mówią, że rząd światowy już istnieje. Ma on się składać z bogatych elit, które wykorzystują swoją władzę i zasoby do kontrolowania wydarzeń na świecie i manipulowania rządami poszczególnych krajów. Patrząc na to, co dzieje się obecnie na świecie, musicie przyznać, że <laughs> no, ta teoria napawa szczególnym niepokojem. Jednak zdecydowanie dla większości ludzi, nie tylko teoretyków spiskowych, bo na ten temat wypowiadają się również osoby zupełnie niezwiązane z teoriami spiskowymi, czas, w którym aktualnie jesteśmy, jest czasem zrzucania masek i większej świadomości tego, co dzieje się na świecie. Na jaw wychodzi coraz więcej skandali związanych chociażby ze światem celebrytów, show biznesu czy mody, jak chociażby niedawny skandal związany z domem mody Balenciaga. Coraz więcej osób publicznych przestaje się ukrywać ze swoimi kontrowersyjnymi poglądami, stosując otwarcie niepokojącą, aczkolwiek dla mnie bardzo interesującą symbolikę. Cóż, jestem bardzo ciekawa, w jaką stronę pójdzie świat i co da nam ta era wodnika. Ja widzę przede wszystkim budzącą się w ludziach chęć poszukiwania swojej duchowej drogi, no bo wiecie, siłą rzeczy siedzę w tym temacie, dostaję dużo komentarzy, wiadomości, więc ten aspekt ery wodnika jest dla mnie najbardziej widoczny. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Czy odczuliście może wpływy tego powietrznego znaku w swoim życiu? Kto wie, może odkryliście mój kanał za sprawą ery wodnika. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.